Cześć! Witajcie na moim magicznym kanale. Słuchajcie, dzisiaj będzie o książkach. O książkach magicznych i książkach dla czarownic. Dotychczas na moim kanale pojawił się jeden film na ten temat. Jednak cały czas dostaję wiadomości i komentarze z prośbami o więcej tego typu filmów, także przybywam z nowym materiałem poświęconym książkom dla czarownic. Przypuszczam, że takie filmy będą się co jakiś czas pojawiać na moim kanale, ponieważ rynek wydawniczy kwitnie. Książek dla czarownic przybywa w zastraszającym tempie, co mnie bardzo cieszy i uważam, że warto o tym mówić. Przygotowałam dla Was kilka propozycji książkowych, które będą dobre dla początkujących czarownic, ale też dla tych, którzy dłużej siedzą w magicznej tematyce. Książki te będą też ciekawą propozycją dla kompletnych laików, którzy chcą przeczytać coś innego, coś interesującego, trochę poszerzyć horyzonty i być może znaleźć nową pasję. Będzie trochę o astrologii, magii minerałów, magii ochronnej, amuletach, talizmanach, tarocie. Słowem, mam nadzieję, że każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Już nie przedłużam, bo książek jest naprawdę sporo. Proszę Was tylko o komentarze, czy znacie te książki, o których zaraz opowiem i czy polecacie coś od siebie. Wszystkie tytuły znajdziecie w opisie oraz linki, gdzie możecie kupić te książki. Pierwsza książka, którą chciałabym Wam polecić, to Zaklęcia ochronne, jak pozbyć się negatywnej energii i odzyskać swoją moc. Książka ta składa się z trzech części: czarostwo, zaklęcia oraz rytuały magiczne i przedmioty symboliczne. Każda z tych części zawiera kilka rozdziałów, których jest w sumie siedem. Sam tytuł <laughs> mówi, czego możemy się po tej książce spodziewać. Magia ochronna to bardzo ważna dziedzina, którą powinna znać i praktykować każda czarownica. W tej książce znajdziecie różne gotowe rytuały i zaklęcia ochronne oraz wiedzę na temat run, ziół i wielu innych rzeczy, które możecie wykorzystać w tworzeniu własnych autorskich zaklęć ochronnych. To, co bardzo cenię w tej książce, to jej przejrzystość. Tytuły, podtytuły, zaklęcia są wytłuszczone i bardzo łatwo się po niej, że tak powiem, poruszać. Książka napisana jest przyjemnym, zrozumiałym językiem, a zaklęcia, które się w niej znajdują, są bardzo intuicyjne i proste. Oraz do praktycznie wszystkich zaklęć niezbędne rzeczy znajdziecie w domu. Bo wiecie, czasami w książkach możemy znaleźć składniki z kosmosu, a tutaj w zasadzie po przeczytaniu tej książki od razu można próbować swoich sił w zaklęciach ochronnych. To wielkie tomiszcze to książka o znakach zodiaku. Twoja i moja astrologia, jak zrozumieć i poprawić relacje z innymi dzięki znakom zodiaku. Jest to książka, do której bardzo często wracam. Nie ukrywam, że ta książka <laughs> zainspirowała mnie do stworzenia filmów, paru filmów na moim kanale, między innymi o mrocznych stronach znaków zodiaku. Link zostawiam Wam w opisie. Ta książka analizuje znaki zodiaku z każdej możliwej strony. Pod kątem pracy, na przykład jaki jest szef, czy pracownik, czy partner biznesowy spod danego znaku, pod kątem miłości, o pierwszej randce, czy partnerze spod danego znaku oraz pod kątem rodziny i przyjaźni. Jaki jest przyjaciel spod danego znaku, jaki jest rodzic, czy też rodzeństwo. No, książka jest mega ciekawa, również um, tak samo czytelna i przejrzysta jak zaklęcia ochronne. Jest fajna do przeczytania, kiedy interesujemy się lub fascynujemy się tematami znaków zodiaku, nawet jeśli niekoniecznie wierzymy w takie rzeczy. Z czystej ciekawości można po nią sięgnąć i sprawdzić, czy to, co jest w niej napisane, zgadza się z rzeczywistością. I ta okładka, ta okładka to totalny, totalny sztos. A jeśli już o znakach zodiaku mowa, to inną książką omawiającą temat astrologii, która jest warta polecenia, jest Astrologia Księżycowa. Autorka książki przedstawia znaki zodiaku w oparciu o fazy księżyca. Z książki dowiemy się, jak księżyc wpływa na poszczególne znaki, jakie są poszczególne osobowości zodiakalne, jak zwiększyć swój potencjał w oparciu o znaki zodiaku oraz, co ciekawe, jak poprawnie pisać horoskopy. To jest bardzo fajna pozycja, jeśli chcemy dogłębnie przeanalizować naszą zodiakalną osobowość i lepiej siebie poznać. Teraz czas na nowość. Wydana w dwa tysiące dwudziestym roku książka Moc Czarownicy Uwolnij i wzmocnij swój magiczny potencjał totalnie mnie oczarowała. Od okładki zaczynając, na zawartości kończąc. Naprawdę Tutaj muszę to jeszcze raz powiedzieć. Bardzo mnie cieszy fakt, że tak wiele książek na temat czarostwa, magii, rozwoju duchowego się teraz ukazuje, bo kiedy ja zaczynałam, to takich rzeczy po prostu nie było, a przynajmniej nie na taką skalę. Książki były stare, mroczne, miały brzydkie okładki, które nie zachęcały do czytania, chociaż wiadomo, że nie oceniamy książki po okładce, ale, ale tak, tak było. Były napisane też bardzo trudnym językiem i chodziło się po takich zakurzonych antykwariatach, żeby znaleźć coś ciekawego. A tutaj wszystko jest ładnie opisane, czytelne, łatwe do przyswojenia, zachęcające. Mówię ogólnie, nie tylko o tej konkretnej książce, chociaż o niej też wiecie, o co chodzi. Czy to Czary Mary, czy jakiś sklep online typu Tania Książka, wszędzie można te książki magiczne dostać i to w fajnej cenie. Bardzo mnie to cieszy i oby tak dalej, oby tak dalej, oby w każdym miesiącu pojawiało się coś fajnego i magicznego do przeczytania. A wracając do Mocy Czarownicy. Każdy rozdział tej książki składa się z wprowadzeń do danego tematu, na przykład o medytacji, magicznym kręgu, aurach, oczyszczaniu, żywiołach i wielu innych oraz z ćwiczeń, które mają za zadanie rozwinąć nasze umiejętności, wzmocnić intuicję, nauczyć, w jaki sposób pracować z energią i tak dalej, i tak dalej. Książka wzbogacona jest o pomocne w nauce ilustracje, co skłania mnie do tego, żeby nie nazywać tej książki książką, a bardziej podręcznikiem. Ta książka, podręcznik, porusza tyle zagadnień, tyle rzeczy można się z niej dowiedzieć, że moim skromnym zdaniem jest to jedna z lepszych książek dla początkujących czarownic, która została wydana w ostatnim czasie. Czas na coś o tarocie. Tarot intencyjny. Jak świadomie używać kart tarota. Również jest to nowość wydana w dwa tysiące dwudziestym roku. Książka jest bardzo nowatorskim podręcznikiem do pracy z kartami tarota, zarówno dla początkujących, jak i dla tych, którzy dłużej siedzą w temacie. Jest to jedyna książka ze wszystkich w tym filmie, po którą, żeby sięgnąć, trzeba mieć przynajmniej podstawową wiedzę, minimalne pojęcie na temat, yy, którego dotyka, czyli w tym wypadku kart tarota. Podobnie jak w książce Moc Czarownicy, w tarocie intencyjnym autorka najpierw omawia dany temat, a potem proponuje ćwiczenie, które ma ten temat utrwalić. Yy, książka ma jeden cel. Nauczyć czytelnika, yy, nas, <laughs> w jaki sposób czytać karty bez pomocy broszurek dołączanych do talii, aplikacji czy książek o znaczeniu kart.
a jedynie za pomocą metody opracowanej przez autorkę. I więcej, <laughs> więcej Wam nie powiem, żeby nie spoilerować. Myślę, że to Was dostatecznie zachęciło. Jeśli interesujecie się tarotem i szukacie nowych dróg w jego odczytywaniu, bo tarot to jest podróż, zawsze można nauczyć się czegoś nowego. To nie jest tak, że przeczytacie dwie, trzy książki i już wiecie wszystko. To jest przygoda na całe życie. To, to jest to książka <laughs> dla Was. Każda czarownica powinna mieć wiedzę na temat amuletów i talizmanów. Tę wiedzę znajdziemy w książce Amulety i talizmany. Jak wybierać, tworzyć i korzystać z mocy magicznych przedmiotów. Słuchajcie, w tej książce zawarty jest ogrom, ogrom znaczeń, wyjaśnień i wiedzy na temat amuletów i talizmanów. Od kwiatów przez zwierzęta na tradycyjnych symbolach kończąc. Z książki dowiemy się, w jaki sposób ładować swoje magiczne przedmioty, jak mm, dobrać kamień do naszej numerologii, jak tworzyć i niszczyć talizmany. Troszkę wiedzy o sigilach też się znajdzie. Książka jest bardzo ciekawa, pełna wiedzy, jednak to, co jest w niej, co może w zasadzie, bo nie musi być w niej uciążliwe, to brak ilustracji. Jeśli nie wiecie, jak dany symbol wygląda, to musicie go po prostu wygooglować. Uważam, że przynajmniej małe rysunki mogłyby się w tej książce znaleźć, ale jest to taka mała pierdoła i pewnie większość z Was to, większości z Was to przeszkadzać nie będzie. Magia świec. Jeśli interesuje Was ta dziedzina magii, to Tajniki magii świec Bereniki Tern jest książką obowiązkową do przeczytania. Totalnie wyczerpuje temat magii świec. Podejście autorki do tematu jest bardzo rzetelne. Więcej o tej książce mówię w moim filmie o magii świec. Link zostawiam Wam w opisie. Nie mogę nie wspomnieć o całej kolekcji z serii Sabaty. Wiem, wiem, już o nich mówiłam i to niejednokrotnie i będę się powtarzać, bo uważam, że książki są prześwietne. Każda książka z tej serii dedykowana jest jednemu magicznemu sabatowi. Mabon, Lama, Samhain, Litha, Jul, Imbolc, Ostara i tak dalej, et cetera. Każda z książek ma też ten sam schemat. Omawianie historii sabatu, współczesne praktyki, przepisy, rytuały, pomysły na świętowanie. Po przeczytaniu książek z serii Sabaty ma się to uczucie kompletności. Książki po prostu wyczerpują temat magicznych świąt. Znajdziemy w nich i historię sabatów, i pomysły na praktyki i przepisy. Teraz sobie właśnie te książki przeglądam i powiem Wam, że ja uwielbiam, uwielbiam tę serię. I nawet nie wiem, z czego to wynika. Pewnie poza tym, że są świetnie napisane, każda z nich jest świetnie napisana, właśnie wyczerpują temat, tak jak już mówiłam, to jest to też pewnie kwestia sentymentu, bo były to jedne z moich pierwszych książek magicznych, ale <laughs> fakt faktem, książki już od dawna są na rynku i nadal są hitem, a to o czymś świadczy. Hitem, który warto poznać, jeżeli jeszcze nie znacie i warto przeczytać. Książka Green Witch również pojawiła się na moim kanale. Też już ją <laughs> niejednokrotnie polecałam, zresztą nie tylko na kanale, ale też na Instagramie. Dlatego teraz króciutko, króciutko, jeśli interesujecie się zielarstwem, tworzeniem własnych kadzideł, olejów intencyjnych, blisko Wam do tytułowej Green Witch, znajdziecie w tej książce to, co Was interesuje. Green Witch to bardzo przyjemna do czytania książka o magii natury, zielarstwie, różnych przepisach. Samo jej czytanie jest relaksem dla ducha i umysłu. I ostatnia książka, Moc minerałów. Ona <laughs> również się przez mój kanał przewijała, dlatego te ostatnie książki zostawiłam na koniec. Słuchajcie, nic się nie zmieniło. W mojej opinii nadal jest to jedna z lepszych książek o kryształach. Dlaczego? Przede wszystkim w jednym miejscu, w jednej książce mamy opisy i właściwości poszczególnych minerałów oraz siatki energetyczne z ich wykorzystaniem. W książce znajdziemy również informacje, jak oczyszczać i ładować kryształy oraz ich zdjęcia. Zdjęcia kryształów, siatek energetycznych, wszystko przejrzyste, ładnie ponumerowane, więc jeśli nie ogarniacie, jak wyglądają dane kryształy, to tutaj to macie podane na tacy. Problem z książkami o minerałach jest taki, że często właśnie nie przedstawiają one wyglądu minerałów, a jedynie sam opis ich właściwości. Książka Moc kryształów łączy w sobie wszystkie cechy dobrej książki o minerałach. Aktualnie kończę czytać y, magię współczesną i <laughs> kilka innych książek, które kto wie, y, może znajdą się w następnym filmie na temat książek dla czarownic. Dajcie znać w komentarzu, jakie Wy książki polecacie, czy może czytaliście ostatnio coś ciekawego. Wszystkie książki są dostępne w sklepie Czary Mary. Warto polować, <laughs> bo często są na nie bardzo fajne promocje.
Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Pamiętajcie, że linki do wszystkich książek oraz o tej pięknej, złotej, potrójnej bogini macie w opisie. Jeśli film się Wam podobał, udostępnijcie go dalej i nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału. Do zobaczenia już niedługo.